Siemanko, z tej strony Pieseł, ty nagrywam odcinek z Minecrafta. Ym, pokażę wam moje wille, które zbudowałem już trochę czasu temu. Jesteśmy na Minecrafcie jeden kropka dwanaście, jeden kropka dwanaście kropka dwa. Mam tu swoje, swój świat. To jest chyba ten. Oczywiście to jest taki fajny odcinek, który może zapoczątkować Minecrafta w moim e, nagrywaniu. Jeśli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy w ogóle lubicie Minecrafta i coś, czy coś mam zbudować, czy może survival, czy coś, no. Dobra, regeneruje mi się, dobra, jesteśmy, dobra, już, już, dobra, jesteśmy tutaj. To jest, yy, zaraz wam wszystko wytłumaczę, o co, co i jak. Dobra, to jest, zaczniemy od pierwszego, czyli to miała być taka moja, mój dom, willo dom. Oczywiście tu są shaderki, więc pięknie wygląda wszystko. E, miało to być nowocześnie, to miało być łóżko, ale jeszcze nie wiem. Tutaj mam taki mod fajny do zrobienia, o. Bardzo fajne, polubicie to. No, ocencie, może ładne, ale nie, niepraktyczny za bardzo. Tutaj był mój pierwszy chyba dom, oczywiście ma kamery, które działają. Jak będziecie chcieli odcinek z tego, to wam pokażę. To był, to było Halloween, więc już trochę czasu temu. Więc tak, tutaj mamy kuchnię, wino, jedzonko. Tutaj jest na kod, nie powiem wam na jaki. Tutaj mamy zejście w dół i tutaj mam chyba sypialnię, tak, tu mamy sypialnię. A tutaj chyba próbowałem, tutaj próbowałem zrobić taką jedną bazę, ale ona się nie wyszła. Mm, oczywiście, patrzcie. A, tutaj. To działa, patrzcie, ja mogę sobie otworzyć i popatrzeć na swoje majtki. Po prostu super, co nie? <laughs> Dobra, zapraszam was. Shaderki się zepsuły i to jest trochę czarny, ale trudno. E, to jest moje studio. Tak sobie wyobrażałem nagrywanie. Proszę bardzo, tutaj mogę... Tak, mogę drukować. Jeśli będziecie chcieli e, wszystko o moich modach, to zostawcie dwadzieścia łapek w górę, to wszystkie mody wam opiszę i powiem. Taki duży, dużo, duży nawet domek. Mm, dobra, przechodzimy do willi. No, z daleka wygląda tak. Nie wiem, czy wam się to podoba. Mi się bardzo podoba, jak zbudowałem. Ja wiem, e, chyba pamiętacie, od kogo to jest. Nie wiem, czy pamiętacie. Oczywiście mam e, pojazdy. Em, zaczynamy tędy. Wchodzimy tędy. To jest kuchnia, to się wchodzi. To jest moje studio. Sam rysowałem. E, moja gitara, moje łóżko, telewizor prywatny i tutaj się je. Nie pytajcie, dlaczego psy na dachu. Po prostu się bawiłem już na tym y, świecie.
<laughs> Z daleka pięknie wygląda ta willa. Może w środku nie jest wow, ale... Tutaj mamy stragan, sklep. To jest sklep, sklep dwadzieścia cztery H. To mamy warzywa, ryby, mięso. To też jest z modów. Wszystko powiem, jeśli wbijecie dwadzieścia łapek w górę. Tutaj takie jedzenie, na szybko je. Tutaj jest dwadzieścia otwarte ubrania, tak, to jest sklep ten z ubraniami. Tutaj ubrania, ubrania, koce jakieś i to. O, teraz mi szybko. Tup, tup, tup i dobra, przyjdę. Okej, okej, no tak, i jeszcze mamy tak, szkołę, którą budowałem nie za chętnie, bo wiecie sami, ja i szkoła. Mm. Zbudowałem jedną klasę, szafki są, jedną klasę zbudowałem. Napisałem tutaj nawet temat Polski. Ja nie wiem po co, ale po prostu wygląda jak trochę jak klasa. Yy, tak, tu zaczęliśmy. Mm, Okej, zbudowałem jeszcze... To było więzienie, ale ja nie wiem, co się stało z tym światem tutaj. Nie pamiętam, chyba wysadzałem. Tutaj jest latarnia chyba? Takie coś. Tutaj zrobiłem piękną, piękny basen, a tu zrobiłem e, tajemniczą bazę, która jest też taką bazą e, typowo małą, ale fajna. Tu miała być przebieralnia, tu łazienka, tak, mogę tutaj i G i robię kupę. Fajnie, hehe. <laughs> Idziemy w dół. No i mamy naszą sypialnię. Wielka sypialnia, wielki telewizor, moje stanowisko i łóżko dla nas. Jest czternasta trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. E, tutaj jest do auta, tak przyspieszasz i próbowałem zrobić taki wyciąg, że nagle robisz takie łubu lubu. No ale widzicie, nie wychodzi. Mm. Jeszcze miałem coś zbudowanego tutaj. To jest, yy, nie wiem, nie pamiętam co to jest. No i to jest mój świat. A, jeszcze mam więzienie. Tak, przypomniało mi się jeszcze, budowałem więzienie pełnometrażowe jakby. Tamto mi się nie udało, ale już te mi się udało, więc... Okej, żeby wejść, muszę wpisać tak. Chyba to było takie hasło. Tak. E, tutaj był pan, który brał rzeczy. Tutaj są już jeden więzień, drugi. Patrzcie, jaki bug. Mogę tak przejść. <laughs> E, tutaj są więźniowie. Mały, mały dosyć, ale sprytnie zrobiony. Oczywiście to zrobione tak. Muszę jeszcze dokończyć, ale już nieźle wyszło. Więc tak, to było było na tyle. Czterech ludzi robię sobie kurde sosny, nie było dawno, nawet fajną. No a ja się żegnam i do kolejnego odcinka z Minecrafta.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.